Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję Xiaomi dwanaście Pro. W opakowaniu poza samym smartfonem znajdziemy oczywiście pliczek z instrukcją obsługi, jest także szpilka do wysuwania tacki, a oprócz tego mamy etui, które ochroni tył oraz boki urządzenia. Dodatkowo w zestawie znajdziemy też szybką ładowarkę z mocą ładowania do stu dwudziestu watów, poza tym mamy przewód U S B. Sama obudowa może się jak najbardziej podobać. Na tyle króluje matowe szkło, które bardzo fajnie wygląda, a dodatkowo nie zbiera tak mocno odcisków palców. W lewym górnym rogu standardowo znajdziemy wysepkę z aparatami i tutaj one są jak najbardziej wyjątkowe, ponieważ są to trzy oczka i każde ma po pięćdziesiąt megapikseli, co omówimy w dalszej części filmu. Na prawym boku umieszczono klawisze głośności, a także włącznik. Od góry mamy port podczerwieni, za pomocą którego możemy sterować różnymi urządzeniami w naszym domu. Poza tym jest głośnik, a także mikrofon. Na lewym boku nie mamy żadnych dodatków. Od spodu z kolei jest gniazdo U S B typu C, mamy też drugi mikrofon, jest także głośnik oraz tacka na karty. Na tej tacce umieścimy dwie karty nano SIM, miejsce na karty microSD niestety się tutaj nie znalazło. Na przodzie do dyspozycji mamy wyświetlacz o przekątnej sześć i siedemdziesiąt trzy setne cala o rozdzielczości trzy tysiące dwieście na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli. Jest to ekran AMOLED ze świetnymi kątami widzenia, bardzo dobrymi kolorami oraz odświeżaniem na poziomie stu dwudziestu herców, co jeszcze potęguje wrażenia z użytkowania i sprawia, że wszelkie animacje są bardziej przyjemne dla oka. Do ekranu nie mam się totalnie do czego przyczepić, jest on naprawdę bardzo ładny, dodatkowo wygodny w użytkowaniu, na co wpływają też zaokrąglenia na rogach. Warto jeszcze dodać, że ten ekran jest pokryty szkłem Corning Gorilla Glass siedem Victus. Od góry na środku znajdziemy kamerkę do wideo rozmów czy selfiaków, poza tym jest tutaj jeszcze głośnik do rozmów. Sercem smartfona jest procesor Qualcomm Snapdragon osiem generacji pierwszej o oznaczeniu S M osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Jest to jednostka, która według zapewnień producenta jest dwadzieścia procent bardziej wydajna w porównaniu do procesora Qualcomm Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem. Do tego w zestawie mamy dwanaście giga pamięci RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci na nasze pliki. No i trzeba przyznać, że takie połączenie sprawdza się ultra dobrze. Do smartfona nie mam totalnie żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o działanie. Jego płynność jest na najwyższym poziomie i podczas moich testów ani razu nie zdarzyła się jakakolwiek sytuacja, żeby coś się przycięło, coś przeładowało, czy nie działało w pełni tak, jakbym sobie tego życzył.
To kawał porządnego sprzętu, który sprawdzi się rewelacyjnie w każdych zastosowaniach, bez względu na to, czy będą to podstawowe działania typu przeglądanie internetu, czy korzystanie z social mediów, czy uruchamianie bardziej zaawansowanych programów, chociażby do obróbki filmów czy grafiki, czy na przykład granie w jakiekolwiek gry. To jakby nie patrzeć sprzęt z topową specyfikacją, którego naprawdę ciężko będzie zagiąć. Wszystkie te podzespoły zasila akumulator o pojemności cztery tysiące sześćset miliamperogodzin. Pozwala to osiągnąć niezbyt spektakularne od czterech do sześciu godzin na wyświetlaczu po jednym ładowaniu, w zależności od tego, jak intensywnie będziecie korzystać. Więcej transmisji danych, większa jasność czy więcej korzystania z G P S a to oczywiście krótszy czas pracy, więc korzystając ze smartfona poza domem, prawdopodobnie całość będzie rozładowywała się bardzo szybko. Sporą rekompensatą za to jest chociaż to szybkie ładowanie, które w niecałe pół godziny pozwoli naładować pełną baterię. Warto też dodać, że poza tym studwudziestowatowym ładowaniem przewodowym mamy tutaj także bezprzewodowe ładowanie pięćdziesięciowatowe, więc możemy skorzystać nawet nieco szybszych ładowarek bezprzewodowych. Na pewno niemałym wyróżnikiem jest aparat umieszczony w tym urządzeniu. Do dyspozycji bowiem, jak już wspomniałem, mamy trzy aparaty po pięćdziesiąt megapikseli, z czego ten podstawowy ma przysłonę jeden dziewięć i optyczną stabilizację obrazu, drugi to teleobiektyw z przysłoną jeden dziewięć, a trzeci to ultra szeroki kąt z przysłoną dwa dwa. Zdjęcia wykonywane za pomocą tych aparatów są naprawdę rewelacyjne. Mają sporo szczegółów, są dobrze nasycone kolory, nie ma też problemów z jakąkolwiek ostrością, czy chociażby wyostrzaniem mniejszych elementów. Przede wszystkim jest tak w trybie podstawowym. Przełączając się już na tryb pięćdziesięciu megapikseli, to te mniejsze elementy mogą być nieco trudniejsze do wyostrzenia, co jednak warto mieć na uwadze. No bo domyślnie ta jakość będzie nieco mniejsza i dopiero wybierając dedykowany tryb pięćdziesięciu megapikseli wyciągniemy pełnię możliwości tego aparatu. Jedynie w przypadku szerokiego kąta widzę, że kolory są nieco inne, są nieco bardziej przekłamane, ale i tak moim zdaniem bardzo dobre i na tle innych smartfonów ten szerokokątny obiektyw jest faktycznie chyba najlepszy, jaki do tej pory testowałem. Negatywnie zaskakuje mnie jedynie to, że ten teleobiektyw jest tylko dwukrotny. Maksymalnie właśnie dwukrotne przybliżenie jesteśmy w stanie uzyskać w trybie optycznym. Cyfrowe oczywiście może być nawet dwudziestokrotne, jednak no wtedy już pojawia się trochę pikselozy i stanowczo trudniej jest uchwycić ładne zdjęcie bez szumów czy poszarpanych krawędzi. Jeśli chodzi o zdjęcia nocne, to jest przyzwoicie, zdjęcia są ładnie nasycone, nie ma też zbyt wielu szumów i w większości przypadków, nawet przy szerokim kącie, Te zdjęcia powinny nam się podobać. Co do kamerki frontowej, to tutaj mamy trzydzieści dwa megapiksele z przysłoną dwa czterdzieści pięć. Sprawdza to się bardzo dobrze w codziennych zastosowaniach i selfiaki faktycznie mają sporo szczegółów. Przybliżając poszczególne elementy dostrzeżemy dobrą ostrość, kolory również są bardzo przyzwoite. Tak więc no jeżeli chodzi o aparaty w tym smartfonie, to jest naprawdę rewelacyjnie i poza tym teleobiektywem, który mógłby jednak przybliżać nieco bardziej bez takiej utraty jakości, to raczej zastrzeżeń tu nie mam. Jeśli chodzi o system, to oczywiście mamy tutaj nakładkę producenta, która jest naszpikowana różnymi funkcjami. Nakładkę już nieraz omawiałem w wielu różnych recenzjach, więc no tak w skrócie mówiąc, mamy sporo opcji dostosowywania i personalizacji wyglądu. Mamy oczywiście Always on Display pokazujący powiadomienia czy chociażby datę i godzinę. Możemy skorzystać z różnych gestów pełnoekranowych, czy na przykład na wygaszonym ekranie. Jest filtr światła niebieskiego, tryb ciemny. Możemy także zarządzać częstotliwością odświeżania ekranu, czy dostosowywaniem kolorów za pomocą sztucznej inteligencji. Nie zabrakło tu kontroli rodzicielskiej czy cyfrowej równowagi. Mamy panel boczny z podstawowymi funkcjami, są pływające aplikacje, jest druga przestrzeń czy tryb light dla mniej zaawansowanych użytkowników. Poza tym ciekawostką jest mierzenie tętna poprzez przytrzymanie palca na skanerze linii papilarnych. Jest to na pewno taka ciekawostka, która jakoś tam wyróżnia się na tle innych smartfonów. Wyniki są zazwyczaj porównywalne na przykład z opaskami typu Xiaomi Mi Band siedem czy chociażby zegarek Xiaomi Watch S jeden. Jednak no taki pomiar na pewno nie będzie zbyt wygodny w użyciu. Sam skaner linii papilarnych też jest bardzo dobry. Przyłożenie palca na dosłownie ułamek sekundy pozwala nam odblokować smartfona, całość jest precyzyjna i raczej nie zdarzają się tutaj żadne pomyłki. Dla dopełnienia dodam jeszcze, że oczywiście mamy tutaj Wi-Fi sześć, mamy Bluetootha pięć dwa, jest G P S, jest N F C do płatności zbliżeniowych, czy właśnie ten wspomniany port podczerwieni, czy także moduł pięć G, więc no mamy pełen zestaw modułów do praktycznie wszystkich zastosowań. Podsumowując, Xiaomi dwanaście Pro jest naprawdę świetnym smartfonem. Wygląda dobrze, jest świetnie wykonany, genialnie sprawdza się w codziennych zastosowaniach, ma bardzo dobre aparaty, ma niewiarygodnie szybkie ładowanie do stu dwudziestu watów lub pięćdziesiąt watów w trybie bezprzewodowym. Do tego jest rewelacyjny ekran, jest skaner linii papilarnych z wbudowanym pulsometrem. Całość dopełniają też głośniki stereo, czy chociażby port podczerwieni niezbyt często spotykany w smartfonach. Jedynie nieco lepsza mogłaby być bateria pod kątem czasu pracy po jednym ładowaniu. Szkoda też, że przybliżenie przy teleobiektywie nie jest nieco większe. Negatywnie może zaskoczyć też cena. Xiaomi dwanaście Pro kosztuje bowiem pięć tysięcy dwieście złotych, co według mnie jest naprawdę bardzo wysoką ceną. No bo okej, sprzęt jest naprawdę bardzo fajny i nie mam mu praktycznie nic do zarzucenia poza tym, co wymieniłem, jednak no osobiście pewnie aż tyle na smartfona bym nie wydał.
A co wy sądzicie o takim smartfonie? Czy wy byście wydali pięć tysięcy dwieście złotych na jakiegokolwiek smartfona? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!